Zatrudniłyśmy właśnie Wiolę, to było 7 lat temu, na pół etatu. My jeszcze wtedy, pamiętam, studiowałyśmy w Krakowie. Później było taki magazyn gdzieś tam około 100 metrów. Przeniosłyśmy się, bo baliśmy się, że strop się zawali. <laughs> No bo to taka kamienica rodzinna, więc były podejrzenia, że jak wpakowywałyśmy te parę tysięcy pudełek poskładanych, wiecie, w stosach, to że po prostu wszystko siądzie. A mój tata jeszcze jest takim, on jest budowlańcem, ale tak mu zależało, żeby szybko budować tą kamienicę, żeby po prostu nie dał jej odpocząć. Zaczęło wszystko po prostu pękać, więc zaczęliśmy uciekać stamtąd. Z tą ogromną ilością towaru, bo to po prostu było wszędzie, po całym moim mieszkaniu. Były też takie momenty, gdzie no składało po 15 osób na stołach, na łóżkach, po prostu wszędzie, jak już żeśmy się szykowali do zimy. No ale dawaliśmy sobie radę. Ja nawet pamiętam takie zdjęcie, jak Jola siedzi przy takim wędkarskim stole od mojego męża, bo on jest wędkarzem i po prostu, wiecie, tam metkuje te piżamy, więc radziłyśmy sobie, ale no na pewno to nie było taki skok na głęboką wodę.